Tak więc witam. Dzisiaj odcinek z Pokemon Go, bo wyruszył mianowicie Lunar New Year Event z okazji Nowego Roku Chińskiego. Ja akurat przyjechałem do Rudy Śląskiej, gdzie sobie trochę pograć. W tym roku jest rok szczura. No ale jakoś na razie tego nie widać, dopiero 2 lutego będzie taki bardziej szczurowy event. Z tej okazji będzie pod Minccino, ale to wtedy będę też nagrał osobny odcinek z tego eventu. A dzisiaj mamy event i co ten event daje? Zwiększony spawn, spotkanie na dziko Pokemonów. I z tych wszystkich, co tutaj są, to może Wurmple i Magikarp będą ciekawsze, bo oczywiście są do zdobycia w wariancie shiny. Jeszcze to taka, no, nie jest zbyt atrakcyjna, może jedynie Magmar, ale tylko po to, żeby dozbierać candy, bo raczej no, więcej no, szału nie ma. Może Flareon będzie jeszcze szałowy, ale jak się go trafi z boostem, to jeszcze będzie fajnie, bo dzisiaj nie trzeba będzie ewoluować i w jego. Oprócz tego szansa na spotkanie na dziko Gyaradosa, który może być w wariancie shiny do zdobycia. Pierwszy raz ewoluowana forma na dziko Gyaradosa. Tak to wcześniej można tylko zdobyć, czyli Magikarpie shiny. Teraz można zdobyć Gyaradosa na dziko shiny. Oprócz tego zwiększona szansa na trafienie Lucky Trade'a ze znajomymi na czwartym poziomie. Rare Candy lecą z giftów. Także dość fajna sprawa. Jeszcze, a oprócz tego właśnie jeszcze 3 nowe Pokemony w siódemkach. Jest to mniej więcej Foongus. Foongus jest najmniej interesującym Pokemonem z tych siódemek. Shuckla dali też, który może być w wariancie shiny, ale Shuckla nie, chyba tam jakiegoś mam jednego. I nowy Pokemon Darumaka. Darumaka będę chciał trafić, bo już sobie wczoraj, czyli no, wczoraj też wyklułem wszystkie jajka, jakie miałem i czekałem do godziny 22 właśnie 23 stycznia, żeby pozbierać nowe siódemki. Bo oczywiście o 22 u nas startował ten event, także zrobiłem sobie plac na 9 Pokemonów, na 9 jajek. Już sobie te jajka powsadzałem. Także mam nadzieję zdobyć Darumakę. No oczywiście jak już w jednej partii trafię, w pierwszej partii trafię Darumakę, także to już później nie będę. Chyba że no, albo może dwie. Zależy, ile tam będzie candy potrzebnych do ewolucji. Tak, żeby tylko zrobić jedną ewolucję tej Darumaki i Demon w jego ewolucję i mieć już spokój.
Żeby mieć już wpis w Pokédexie. Tak zobaczę, czy mi się dzisiaj uda zdobyć tę wystarczającą ilość candy, żeby go ewoluować. Jeszcze oczywiście przez weekend są rajdy na Latiosa i Latiasa. Oczywiście już shiny mam oba. Teraz tu wam pokażę, ale i jedną, no, jednego Latiasa, Lucky zrobionego już i 4 Latiosy. Jeden to już jest setka wymaksowana, jedna Lucky, a reszta są takie śmieciuchy, także na razie tak leżą jakieś na Lucky Trade'y. Także jeszcze na, fajnie było dobrze, że jakiegoś setkę Latiosa do kompletu, bo Latiasa setkę mam, także byłoby fajnie. Także lecę, bo raczej rajdów, może wam z rajdów później pokażę wam wyniki, jakie mi się udało legendy zdobyć. To co mi się udało z rajdów pokazać, bo oczywiście no, nie ma co pokazać, bo oczywiście to jest fest nudne, samo łapanie to też szału nie ma, także jeszcze zostały dzisiaj jajka. Aha, właśnie, przy okazji mam do odebrania siódmy stempel za pieczątki, także tutaj oczywiście są Latiosy, ale no, to, że Latiosy, czy Laprasy, nie Latiosy, tak to są Laprasy, to znaczy, że nie będę ich odbierał, bo oczywiście no to co mi szkodzi robienie tych questów, które się samo wykonują, wystarczy tylko brać z Pokemonów te łatwiejsze zadania, a nie brać jakichś tam trudniejszych, się później z nimi męczyć przez kilka dni, tylko jakiś tam łatwy na złapanie tam kilku Pokemonów z boostem, czy jakieś takie łatwiejsze. Na gymie, no dużo takich łatwych questów, także nie ma co narzekać. Już tylko Laprasa sobie złapię później. I z początku to byłoby na tyle. Chyba, nie wiem, czy shiny jakieś nowe. A, tu były jakieś tam nowe shiny. Co tam mam? Dwa hitramy z shiny z ostatniego Raid Houra, w tą środę co była. To jest dwóch rajdów pierwszych pod rząd. Nie, z drugiego, trzeciego rajdu mi się udało trafić. Także fajna sprawa. Już mam tam 4 shiny hitramy. Już raczej chyba ich nie muszę robić, tak teraz na spokojnie porobię Latiosy, Latiasy. I zaczynamy. Zaraz jajka i lecimy. Więc mam już partię tych, pierwszą partię tych jajek. Więc zobaczę, czy mi się uda z tej pierwszej partii Darumakę wykluć. No także jest fungus na razie. Ten z trzech nowych w siódemkach, który jest najmniej chciany przeze mnie. Byleby jak najmniej ich poleciało z tych siódemek, bo no, liczyłem gdzie na Darumakę. O, Magikarp siódemki. Także chyba jeszcze wszystkie te, co na dziko są jeszcze dodali. Sam nie wiem. Tak, zobaczymy, jak tam poleci dalej.
Drugi Magikarp. Ale nie shiny, mogli go shiny, bo miałem szóstego. Już przyszło 4000 candy mam. Do Magikarpa, no oczywiście zapomniałem, teraz przypomniałem przy tym trzecim jajku, że mogłem sobie Starpisa odpalić. <laughs> Zaś fungus. Serio. No to szału nie ma. Nie wiem, skoro taki chujowy drop będzie leciał, to nie wiem, czy będzie się w ogóle opłacało te siódemki wykluwać. Trzeci Magikarp. Chyba, żeby pojedynczo wykluwać wtedy może, ale tak masowo wykluwać taki chujowy drop, to nie wiem. To który? Czwarty? Szóste jajko, także dość masakra. Jak widać na razie same oprócz tych fungusów same Magikarpie. Także nie wiem, czy spadać siódmą kolejny fungus <laughs> Magikarp. Ja pitole. Także serio. Taki chujowy drop poleciał. 5 karpi, 3 fungusy. Serio. Serio. Tak chujowy drop poleciał, także dobra, jeśli tak chujowy drop leci, no to se pojedynczo i no tylko pozbieram te siódemki, bo oczywiście fungusów i Magikarpi no nie chcę wykluwać. Także ja jestem akurat tam z tymi jajkami na nie, więc nie będę ich więcej wykluwał. Że tylko jeszcze wam pokażę, co, czy nie wiem, bo zrobiłem też kilka rajdów, chyba z 4 albo 5. Z 5 rajdów na 3 na Latiosa, 3 na Latias. No niestety same też nie było żadnego shiny. Jeden Latios mi uciekł oczywiście, jakoś nie przejmowałem, żeby je łapać. Same kiepskie poleciały, także ja teraz wezmę, zobaczę, jakie IV oni te mają. Oczywiście przeklikałem. Ten chujowe też jest kiepskie, kiepskie i jeszcze tym bardziej kiepskie. Piąty też był kiepski, no to także żadnego shiny mi nie poleciał, także nawet je mogę wziąć, pokasować, no bo po co mi tego lata 1479 zostawię, bo oczywiście może kiedyś na Great League się przyda.
Te mi się już na pewno nie przydadzą z takim słabym IV, tym bardziej, że nawet nie są shiny, bo oczywiście też poparpowałem te, co miałem, żeby w ogóle je mieć, a zobaczę, jakie tutaj silniejsze. Latios wymaksowany, drugi jest podkokszony, dwa kolejne są też podniesione, także nie ma sensu dalej je parpować. A jest to akurat w Parku Śląskim i tutaj jest Nest Gastly, także sobie połażę. Myślę, że fajnie by było, jakbym sobie chociaż dzisiaj Gastly'ego trafił shiny, skoro tyle tu ich się teraz respi. To jest dobra okazja, żeby trafić jakiegoś shiny. Jeszcze przekręciłem Pokestopem mi dwójka poleciała. Kiepsko. Trafiłem, złapałem trzy Gyaradosy. Te znalazłem. Żaden nie był shiny. Wszystkie, no ten z Bytomia, ten z Rudy Śląskiej i ten <laughs> z Zabrza. No ma przynajmniej 15 ataku, ale żaden nie był shiny. Więc dobra, to by było na tyle. Siódemek, musiałem, żeby dwie partie siódemek wykluć, no ale jak z jednej partii takie gówno poleciało, drugiej partii nie będę wykluwał, sobie będę wykluwał te siódemki pojedynczo. Rajdów już więcej, skoro już 5 zrobiłem, już dzisiaj więcej robić nie będę, mimo że tutaj multum tych rajdów jest. Więc shiny mam te Latiosy i Latiasy, to jakoś nie mam parcia, żeby ich robić. W Pokédexie też je mam na każdym koncie, także jedyne co, to może Ejki porobię, więc zobaczę. To ile mi brakuje? Chyba jeszcze jedna tutaj chyba za mną jedna Ejka była. To sobie ją zrobię i może jeszcze postaram się znaleźć jakiegoś lidera. Dobra, tak więc trafiłem na Cliffa. To jest tylko decyduję Pokemon, który z tego Beartica. Wezmę sobie może drugiego Lucario jeszcze. Tak więc zobaczymy, czy uda mi się jakimś kodem go pokonać. Tutaj tylko muszę wykorzystam sobie motyw stuna, zmieniając stan Swamperta na Lucario, żeby na chwilę go ogłuszyć. Także tutaj zaś teraz użyję Power Up Puncha, żeby zużyć mu tarczę. Tylko dostanę plusa do ataku. On dostanie ogłuszenie. Zaś wykorzystam Power Up Puncha.
I powinienem go teraz po tym go pokonać. Dwa ciosy i powinien leżeć. No tak, dwa ciosy wystarczyły. Atak boost do ataku dwukrotnie nałożony. Także tutaj razu wychodzę z kolejnym Power Punchem na Electivire'a. Zanim tutaj kolejny Pokemon na niego wejdę, no to jest Lucario na pewno nie przeżyje. No. Przynajmniej pół HP mu ściągnąłem, także jest super sprawa. Że byleby Swampert przeżył. O, on się używa Charge Ataku. To na tyle lepiej dla mnie, bo po Charge Ataku zostanie ogłuszenie i będę mógł nabić trochę szybciej, zaoszczędzając HP Charge Attack. Teraz tylko jak najwięcej tych kulek nazbierać. Oczywiście już tutaj palcem mnie skutniało, temperatura spadła chyba na jeden stopień. A tylko tam nieważne, byle tak mi się uda go pokonać. O, ja tutaj dobrze wziąłem tego swojego drugiego Lucario na niego. To przynajmniej jak Swampert padnie, to go łatwo pokonam, bo oczywiście jakbym miał tego Beartica dalej, to byłby prawdziwy na typ kamienny. A tak wyjdę z drugim Lucario i ten Tyranitar padnie. Też nie muszę używać Charge Attacku, bo szkoda czasu, żeby używać ten Charge Attack. Tak, zobaczmy, czy będzie shiny. Też wątpię, nie szczęścia tego. O, Szonowa są, nie wiem, z tego 13 sztuka chyba już tego mi wyleciała. Którą często tylko, że w plecaku 30 sztuka już kilka użyłem, także o, stan to akurat zwykły. I jednak wsadziłem kolejne siódemki, żeby mieć porównanie, czy to rzeczywiście tak chujowo dropi z wykluwania przy tym noworocznym evencie. Bo jak na razie to miałem te 5 Magikarpy i 3 grzybki. Tak więc mam nadzieję, że chociaż że tym razem się uda. Mam tu jeszcze 3900 do przejścia na tych jajkach, także postaram się to dzisiaj jeszcze wykluć, powiem macie radę. I zobaczymy, czy to rzeczywiście przy dwóch tych partiach będzie tak samo kiepsko, czy to tylko z kuli tego, że ja zebrałem tuż po 22 wczoraj jajka, tak kiepsko poleciało, czy to z tej winy, czy tak czy też dzisiaj tak jest, także zobaczymy.
Tak więc nastała mnie ciemność w momencie, kiedy mi się wykluwają te jajka. Ostatnia partia jajek, gdzie chyba jest chyba już 7. Więc zobaczę, czy... O, teraz coś wyjątkowo coś innego niż Fungus czy Magikarp, teraz to jest Wurmple. No. Ale nie jest shiny. <laughs> Ani tym będzie z czapką się przydał z czapką shiny, ale niestety się nie udało, ten będzie. No i drugi już, drugie jajko i to już jest fungus. Tak więc szansa na Darumakę coraz bardziej maleje. Także no wątpię. <laughs> Wow, fungus. Chyba coś bardziej zjebali z tymi jajkami. Ale jak to naprawdę to będzie już na późno, bo już kolejnych partii takich nie będę wykluwał, bo tylko będę już pojedynczo. O, jest! Jest w końcu ta Darumaka. Jest wpis w Pokédexie. Uff, w końcu. 15 candy. 35 candy jeszcze brakuje. Także drugie Darumaki na pewno nie wyklułem. Tutaj mi pokazało, że 15 jajek, 15 candy. Niestety odpaliłem sobie Starpisa, także założyłem, że dużo Stardusta nie poleciało. Zwykły Vulpix. Też nie. Jakieś 14 tysięcy Stardusta nie poleciało. Także ja się też z tego nie cieszę. Och. Ale jeszcze dziwo, że żaden Magikarp nie poleciał. Ja się zdziwiłem, czemu Magikarp nie to, ale że jakieś poleciał. A, tylko 1200 Stardusta. Z odpalonym Starpisem. Także dość cienko poleciał z tego Stardusta. Szkoda, że w ogóle ten Starpis odpalałem. No, trzeci fungus. Też chyba już trzeci. Coś jeszcze? Zaraz zobaczymy. No, 4 fungusy. Nie, a nie 3. Magikarp i Vulpix, także i tak dobrze by się udało chociaż tego jednego Darumakę zgarnąć, także pójdzie sobie już tylko wezmę go na buddy. No, oczywiście dalej tutaj z tym iHopsem zasuwam, już mam tylko 18 candy. Tak jeszcze kawał drogi przede mną. A o, <laughs> ten czwarty fungus się wykluła. Zdziwiłem, czemu 3 mi się pojawiły, a 4 w tym, bo animacja wcześniej pojawiła. A na razie to było. A zaraz w ogóle zobaczę jakieś IV od nich. Czyli w ogóle od wszystkich dzisiaj. O. Czyżby to zajka? Nie. Na dziko złapana setka Magikarpia dzisiaj. Szkoda, że taki niski level, no ale setka jest. Tutaj to oznaczę i opiszę, żeby przypadkiem go nie skasować i się później nie dziwić, czemu ja go zostawiłem. Dobra, tutaj z jajek sprawdzę, to żadna setka z nich nie wyleciała.
Niby są tam jakieś trzygwiazdkowe, no ale sama chujnia. Ten Darumaka dwugwiazdkowy jeszcze to też byle do wpisu było. Shiny. To raczej też nic nie zgeneruje dzisiaj nowego. Tutaj te dwa hit rany. Tak więc dobra. Się zbytnio nie opłaca, się okazuje, że zbytnio się nie opłaca wykluwać masowo tych siódemek, bo oczywiście ja tutaj w ogóle zobaczę, teraz wpiszę komendę hatchet i 2, 3, 4, 5, 6, 7 fungusów i 6 karpi na jajek sztuk 16. Tutaj no też na 15, bo tutaj mi się ta <clears throat> ostatnia siódemka wykluwa. To jeszcze Patriot i Wurmple z dwójek poleciały. Tak więc <clears throat> dość cienki jest ten drop z tych jajek, skoro tylko jeden Darumaka, także bardzo mała szansa na jego wyklucie. Także no zbytnio się mało inkubatorów się nie opłaca tych siódemek wykluwać, bo albo Magikarpa się trafi, albo Fungusa jest duża szansa na nie. Tak więc jest zawziętym. No jak zwykle event na jajka <clears throat> jednego Pokemona dali, no to oczywiście małą szansę dać, żeby tylko byle tylko jak najwięcej tych wykluwać, żeby jajek 2, 3, dużo coinów na inkubatory, żeby tylko zgarniać hajs. Tak więc dobra, to byłoby na tyle. Jajek się nie opłaca. Rajdy tam porobiłem sobie te piąte, więcej piątek dzisiaj się nie biłem, niż tam na ludzie kilka sztuk, jeszcze 5 rajdów. Tak więc dobra. Także na razie. Cześć.